Jeżeli w ciągu pięciu sekund zostawisz łapeczkę w górę pod tym materiałem, to uda ci się zdobyć pakiet Chwała Cieniom. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miigao i w tym filmiku powiemy sobie trochę o nowym pakiecie Chwała Cieniom. Standardowo na samym początku przypominam o konkursie na czternaście tysięcy fałdolców. Jedyne co musicie zrobić, to wspierać mnie w sklepie moim unikalnym kodem Miigao, subskrybować mój kanał subskrypcją publiczną oraz łapkować i komentować każdy nowy materiał, który wpadnie na mój kanał. Pamiętajcie, że wszystko będzie weryfikowane, więc nie zwlekajcie, tylko bierzcie się do roboty. Pamiętajcie, że po wbiciu tysiąca obserwujących na moim Instagramie wstawię wam tam kodzik na PaySafeCarda o wartości dwudziestu złotych. Wszystkie linki znajdziecie standardowo w opisie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Lecimy po dwadzieścia tysięcy subskrypcji do końca lipca, a tylko dzięki wam uda mi się to osiągnąć. Dzisiaj w godzinach porannych do sklepu z fałdolcami zawitał nowy pakiet skinów. Tym razem jest to pakiet Chwała Cieniom. Cały ten zestaw posiada trzy skórki wraz z trzema plecakami oraz malowaniem. Zestaw kosztuje dokładnie osiemdziesiąt złotych i będzie dostępny do zakupienia przez maksymalnie miesiąc. Skórki, które znajdują się w tym zestawie, to czacha cienia wraz z plecakiem trupia torebka, ptak cieni wraz z plecakiem skrzydła ptaka cieni oraz cień doskonały wraz z plecakiem skrzydła doskonałe. Kilof, który miał być w tym zestawie, będzie do zakupienia w sklepie z przedmiotami. W Fortnite Battle Royale jest pewien mały glitch na zdobycie tego oto zestawu za darmo. Wystarczy, że zmienicie swój region na Japonię. Ponieważ jak dobrze wiecie, w Japonii mamy wszystkie skórki za darmo. Jest tylko jedno wielkie ale. Musicie utworzyć nowe konto na platformie Epic Games. Podczas rejestracji musicie ustawić swój region na Japonię. Później, gdy już wejdziecie do gry na swoje konto, wystarczy, że zmienicie język na polski. Gdy wykonacie wszystkie te czynności, będziecie mogli odebrać ten oto pakiet za darmo. Więc jeżeli nie macie żadnych skinów na swoim koncie, to jest to dobry sposób na trzy darmowe skórki. Ja sam stworzę takie konto i dzisiaj na live o dwudziestej drugiej zaprezentuję wam, jak to wygląda. Wczoraj Donald Mustard na swoim Twitterze zmienił swoją lokalizację. Tym razem zmienił ją na przygotowania. Ewidentnie coś wielkiego szykują dla nas twórcy gry. Wszystkie poprzednie lokalizacje, które miał ustawione, dotyczyły wielkiego potwora. Prawdopodobnie i ta wiadomość dotyczy tego samego. Za to dzisiaj Donald Mustard ustawił swoją lokalizację na planowanie. Wiemy już, że potwór jest bliski swojego ujawnienia. Wydaje mi się, że już w tą sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca o godzinie dwudziestej lub dwudziestej drugiej odbędzie się wielki event. Cały event powinien odbyć się w wulkanie. Wiemy, że już na dniach w którymś miejscu na mapie pojawi się odliczanie. Będzie to dokładnie takie samo odliczanie jak podczas eventu na Zalewie Zdobyczy. Standardowo wszystkim będę informował was na bieżąco. A ty, jeżeli chcesz być na bieżąco z wszystkimi nowymi informacjami, to nie zapomnij zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale.
Na sam koniec tego to materiału chciałbym wam zaprezentować dość ciekawy wygląd mapy. Będzie to widok naszej mapy, gdyby była ona kulą. Zresztą sami zobaczcie. Naprawdę te zdjęcia robią ogromne wrażenie. Chciałbyś grać na takiej mapie? Daj znać na dole, a przypnąć serducho. Mam nadzieję, że mój film Ci się spodobał. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!